Tysięcy dawek, ale 300 tysięcy. Niestety ta dzisiejsza informacja oznacza, że Polska musi zweryfikować harmonogram szczepień. Tymczasem także dziś Europejska Agencja Leków dopuściła szczepionkę koncernu AstraZeneca. Preparat przeciwko koronawirusowi został opracowany we współpracy z Uniwersytetem Oksfordzkim. Od kilku tygodni jest już podawany w Wielkiej Brytanii. Decyzję agencji ogłosiła jej szefowa Emer Cooke.
The third positive opinion for the authorization range of vaccines available to EU and EEA member states, which will all help to bring the pandemic under control and protect the citizens of the EU.
Trzecią pozytywną opinią rozszerzyliśmy arsenał szczepionek dostępnych dla państw członkowskich i Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Dzięki temu szybciej zwalczymy pandemię i ochronimy obywateli.
Puszczeniu szczepionki na unijny rynek musi jeszcze podjąć Komisja Europejska. Z wcześniejszych zapowiedzi urzędników wynika, że nie będzie z tym problemów. Związek Miast Polskich postuluje, by szczepionki na COVID-19 były dzielone w zależności od liczby mieszkańców miast czy miejscowości. Teraz każdy punkt szczepień dostaje 30 dawek szczepionki tygodniowo. Szymon Kępka.
Warszawskie punkty szczepień mogłyby szczepić znacznie większą liczbę osób. Według moich rozmówców ze szpitala na Solcu w Warszawie liczba zaszczepionych mogłaby być nawet czterokrotnie większa. Chętni są, rejestracje mogą działać, ale brakuje szczepionek. Dlatego zdarzają się sytuacje, co potwierdzają władze stolicy, że seniorzy muszą na swoje szczepienia jeździć daleko od miejsc zamieszkania. Problem rozwiązałaby większa liczba dawek dystrybuowana w oparciu o liczbę mieszkańców danego miasta, mówi Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy.
Najczęściej w Warszawie mamy też takie punkty, w których jest po prostu tylko możliwość zaszczepienia 30 pacjentów, tak jak w mniejszych miejscowościach. I to oczywiście powinno się zmienić. Ten system dystrybucji szczepionek powinien być po prostu dużo bardziej elastyczny.
Propozycja Związku Miast Polskich dotyczy też zmian kwot ryczałtu za dowóz na szczepienia czy dotacji do wynagrodzenia gminnych koordynatorów do spraw szczepień.
Ekipą Karolina Adamska. Karolina, witamy serdecznie.